Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Ojcze, czyś ty postradał zmysły? Wykrzyknął Felix, z trudem unosząc welon panny młodej. Kogo mam poślubić? Tego i nie tylko jego. I żebyśmy też żyli w zgodzie i pokoju, a dzieci golili jak króliki. Tak się nigdy nie stanie. Pelagiusz próbował uspokoić syna, ale było już za późno. Felix zdążył go już zhańbić na oczach wszystkich uczciwych ludzi. Zdumieni goście patrzyli z przerażeniem, a po policzkach panny młodej płynęły łzy. Kilka minut później Felix wybiegł z domu i udał się tam, gdzie zamierzał. Gdy dotarł do pasa lasu i usiadł na pierwszym pniaku, w głowie odtworzył sobie rozmowę z ojcem sprzed kilku dni i nie mógł uwierzyć, że był on tak obojętny na cierpienie własnego syna. Chcesz odziedziczyć część mojego majątku, prawda? Surowo zapytał Pelagiusz Feliksa, z góry znając odpowiedź. Milczysz. W takim razie chcesz. A skoro tak, to musisz się ożenić. Jak mogę powierzyć zarządzanie tak poważnym interesem młodemu człowiekowi bez rodziny i dzieci? Gdzie gwarancja, że nie pominiesz wszystkiego? Felix nie mógł zrozumieć, co rodzina ma wspólnego z odpowiedzialnością w rozumieniu ojca. Pelagiusz był człowiekiem o surowych zasadach, oldschoolowcem i w żadnym wypadku nie był gotowy na kompromis. Nieżonaty mężczyzna. Zawsze powtarzał. To człowiek pusty, człowiek bez celu, niekreatywny. Jak rodzina bez dzieci, to po prostu dwoje ludzi, którzy połączyli siły, by żyć w konkubinacie. Dlatego dopóki Felix się nie ożeni, jakiekolwiek zaufanie do zarządzania firmą nie wchodzi w rachubę. Nie pozwolę, by mój kapitał poszedł na wiatr. Pelagiusz nie tylko chciał poślubić swojego syna. Felix miał poślubić kobietę, którą wskazał mu ojciec. Twoja przyszła żona Martyna i koniec. Powiedział surowo, gdy Felix próbował powiedzieć ojcu, że znalazł już dziewczynę swoich marzeń. Z jej ojcem znamy się od dawna. Szanowany człowiek. Ile rzeczy będziemy mogli razem zrobić, jak już się pobierzecie z Martyną? Nie da się tego zliczyć. Zostaw swoje dziewczyny w spokoju. Nie potrzebujesz tych wszystkich panienek. Chcesz się żenić z kobietą, która przed tobą należała do nie wiadomo kogo? A współczesne dziewczyny wszystkie takie są. Nie ma gdzie ich oznaczyć. Żenisz się z Martyną i koniec. Ojciec nie chciał nawet słuchać argumentów Feliksa. Wydawały się surowemu mężczyźnie zupełnie bezpodstawne. Alina, wyświadcz mi przysługę. Poprosił żonę, która weszła do gabinetu akurat w momencie, gdy Felix z niego wybiegł. Co ja robię nie tak? Zbudowałem D L A niego biznes i znalazłem mu żonę. Czego on jeszcze chce? Nie rozumiem. Albo jestem złym ojcem, albo dzieci są teraz rozpieszczone. Robisz D L A nich wszystko, a one w zamian tylko się kłócą i skandalizują. To wstyd. Alina zawsze wspierała męża we wszystkim, więc od razu zaczęła go uspokajać.
Pelagiuszu, powiedziała, patrząc mu wiernie w oczy, jak możesz być złym ojcem? Zależy ci tylko na dobru Feliksa. On i ja przez całe życie byliśmy przy tobie jak kamienna ściana. Nie można było prosić o lepszego ojca i męża. Z góry został im dany tylko jeden syn, który z wielkim trudem przyszedł na świat dopiero po pięciu latach małżeństwa. Wszyscy wokół tylko ubolewali, jaką to wadliwą żonę miał Pelagiusz. Gdy urodził się Feliks, wszyscy ich przyjaciele i znajomi mieli już po troje lub czworo dzieci. Alina całe życie czuła się winna przed mężem, że urodziła mu tylko jednego potomka. Tak, mawiał w ostatnich latach życia. Wyrósł mi na głowie. Wszystko dlatego, że nie miałam czasu go wychować. Gdybym miała, nauczyłabym go wszystkiego w mgnieniu oka. Ale teraz jest już za późno, by wziąć bat. Wyrósł na samowolnego egoistę i będziemy musieli sobie z tym poradzić. Nigdy nie wyrzucał swojej żonie, że ma tylko jednego syna. Ale Pelagiusz w głębi serca pragnął dużej rodziny, dlatego starał się zorganizować życie syna tak, jak nie potrafił zbudować własnego. Mężczyzna głęboko nie przejmował się pragnieniami i emocjami Feliksa i sam zdawał sobie z tego sprawę. Co to było teraz? Wysyczała ciotka Oliwia do ucha Martyny. Patrz, do czego cię matka doprowadziła. Będąc świadkiem hańby własnej córki, Zygfryda płakała cicho na werandzie ogromnego, luksusowego domu, w którym pół godziny temu miał odbyć się ślub Martyny i Feliksa. Nie mogła uwierzyć, że jej córka upadła tak nisko, by zostać odrzuconą przez narzeczonego w dniu ślubu. Chodź ze mną, powiedział surowo Roman. Z tobą, moja córko, przeprowadzę osobną i bardzo poważną rozmowę. Ani ojciec, ani matka, ani ciotka nawet nie próbowali dowiedzieć się, dlaczego Feliks tak postąpił. Cała wina od razu spadła na barki Martyny, która z desperacji zdecydowała się na desperacki i nieprzyzwoity czyn. Uwaga! Powiedział stanowczo Zygfryd, gdy już się uspokoiła i opamiętała. Jeśli nie rozwiążesz kwestii ślubu, wyjdziesz z domu. Możesz żebrać o jałmużnę albo zmywać podłogi ze swoim dziewięcioletnim wykształceniem. Nie obchodzi nas to. Nie będziemy tolerować hańby we własnym domu. W międzyczasie usiądź i zastanów się, co Feliks mógł ci zrobić, że odrzucił cię publicznie. Może byłaś w złym miejscu i przypadkiem to zobaczył, albo coś gorszego? Po kilku godzinach płaczu w swoim pokoju Martyna zdała sobie sprawę, że nie ma innego wyjścia, jak tylko sama porozmawiać z Feliksem. Jeśli tego nie zrobi, będzie musiała żebrać, a co gorsza, będzie musiała złapać podwózkę do innego miasta, a po drodze wszystko może się zdarzyć.
Martyna wyszła z pokoju przez okno i poszła do domu Feliksa. Kiedy przeszła przez płot, zobaczyła okno na pierwszym piętrze, w którym siedział młody mężczyzna i czytał książkę. Wspinając się po balkonach dolnych okien, Martyna spoglądała w dół i w górę na Feliksa. Prawie wypadł przez okno z zaskoczenia. Zgroza! Teraz prześladują mnie koszmary! Wykrzyknął, schodząc z okna do pokoju. Feliks wyciągnął rękę do dziewczyny i kilka minut później siedzieli już razem na podłodze. Co ty tu robisz? Zapytał ze zdziwieniem. Jak w ogóle mnie znalazłaś? Jesteś szalona oczywiście. Wspinać się przez okna o trzeciej nad ranem. Powiedz mi, dlaczego tu jesteś. Naprawdę muszę z tobą porozmawiać. Dziewczyna odpowiedziała spokojnie. Możesz mnie wysłuchać? Słuchając Martyny, Feliks doszedł do wniosku, że połączyło ich wspólne nieszczęście i powinni sobie pomagać. Rozumiem cię bardzo dobrze, powiedział. W naszych rodzinach, jak to mówią, nie można się bawić. A jeśli twoi bliscy nie zrozumieją, że oddałem cię tylko dlatego, że cię nie kocham i nie ma innych powodów, to naprawdę mogą cię wyrzucić z domu. I nie zdadzą sobie z tego sprawy, bo D L A nich to wszystko i tak będzie twoja wina. Twój los nie jest lepszy, odpowiedziała mu Martyna, która również współczuła Feliksowi. Przecież przyzwyczaiłeś się do pewnego stylu życia i głupio byłoby go stracić z powodu jakiejś tam miłości. To nie tylko to, wykrzyknął. Kocham ojca i matkę, a oni zdają się tego nie rozumieć. Nie chcą zrozumieć, że jestem dorosły. Mam własne życie i mam prawo wybrać własną żonę, a nie żenić się z tą, którą wskazał mi ojciec. Zgodnie stwierdzili, że mimo wszystko postanowili się pobrać. Martyna była zaskoczona takim obrotem sprawy. Po południu myślała, że jej życie jest skończone, ale teraz została uratowana. To jedyny sposób. Feliks powiedział surowo. Robię to z litości. Ty też robisz to, żeby mi pomóc w czysto ludzki sposób. Między nami nic nie może się stać. Wiesz, co mam na myśli. Oczywiście, że wiem. Wyszli razem przez okno i po odprowadzeniu Martyny do domu, która dotarła do swojego pokoju tą samą drogą, którą próbowała, i udało jej się pozostać niezauważoną przez rodziców i ciotkę, Feliks poszedł na spotkanie z Luizą, z którą wcześniej umówił się es em esem. Nie rozumiem i nigdy nie zrozumiem tego całego twojego kurczenia się i podskakiwania. Dziewczyna była oburzona. Dlaczego nie możesz po prostu powiedzieć ojcu, że chcesz się ożenić ze mną, a nie z tą jak ona? Martynę, Feliks dodał. Tak, Martyna. Dlaczego mam się tobą z kimś dzielić? Co to ma być do cholery? Mówisz, że jak tylko nadarzy się okazja, to natychmiast się z nią rozwiedziesz, ale co jeśli okazja nigdy się nie nadarzy? Co jeśli to będzie na całe życie?
Pytanie dziewczyny poważnie zastanowiło Feliksa. Do tej pory nie zastanawiał się, co się stanie, jeśli nie będzie mógł rozwieść się z Martyną. Młodzieniec miał nadzieję, że ich małżeństwo straci dla ojca jakiekolwiek znaczenie po kilku latach, gdy w rodzinie nie pojawią się spadkobiercy. Nie zamierzał nawet dotykać nowo poznanej żony. Umówili się, że będą spać w jednym łóżku, tak na wszelki wypadek, gdyby ktoś kiedyś wszedł do pokoju, żeby nie było zbędnych pytań. A jak wiadomo, dzieci nie rodzą się ze wspólnego spania. Feliksowi nie przychodziły do głowy żadne inne opcje. Brak dzieci był jedynym powodem dla którego ojciec sam nalegał na rozwód. Pozwól, że sam porozmawiam z twoim ojcem. Luiza nadal nalegała. Wyjaśnię mu wszystko. Powiem, że ty i ja kochamy się i chcemy być razem. On to zrozumie. Nie znasz go dobrze. Felix odpowiedział zgubnie. Nawet cię nie wysłucha. Wyrzuci z domu, nie zrozumie. To nie ma sensu. Ale daj spokój. Nie mówmy o smutnych rzeczach. Poczekasz na mnie, prawda? Oczywiście, że tak. Luiza nadąsała się. Mam nadzieję, że za kilka lat wrócisz do mnie wolny. Ty nic nie rozumiesz. Nie zostawię cię. Będziemy się widywać. Jeśli już, to moja nowa żona mnie wspiera. Pelagiusz był bardzo zaskoczony, gdy następnego dnia jego syn poinformował go, że zmienił zdanie. Ciekawe, co było tego przyczyną. Spekulował w myślach, siedząc w swoim gabinecie naprzeciwko Aliny, która jak zawsze uważnie słuchała męża, gdy ten mówił o czymś dla niego ważnym. A co to za różnica? Odpowiedziała kobieta. A co cię to obchodzi? Najważniejsze, żebyśmy uniknęli kompromitacji. I ta biedna dziewczyna też. Wyobrażasz sobie, co by było, gdyby Felix nie ożenił się z nią w ten sposób? To po prostu okropne. Nie wiem, co bym zrobiła na jej miejscu. Zarzuciłabym jej kamień na szyję i poszła do wody. Musimy znaleźć nową datę ślubu, zanim rozejdą się plotki, że Martyna jest zepsuta albo wadliwa. Musimy uratować zarówno naszą rodzinę, jak i dziewczynę przed kompromitacją i to jak najszybciej. Po tym, jak Felix powiedział, że jest gotowy ożenić się w każdej chwili, nawet jutro, Pelagiusz ogłosił nową datę ślubu. Dla ludzi jesteście już mężem i żoną, powiedział, udzielając ojcowskiego błogosławieństwa. Dziś wieczorem powinniście już pójść do jednej sypialni, a Urząd Stanu Cywilnego zarejestruje wasz związek później. Dla nas to nie ma znaczenia. Martyna i Felix starali się robić zadowolone miny. Tylko ciocia Oliwia zauważyła, że coś jest nie tak z jej siostrzenicą i panem młodym. Zygfrydzie, wyjaśniła ci coś? Zapytała, popychając w bok stojącą obok matkę dziewczyny.
Dlaczego Felix tak szybko zmienił zdanie? Oliwia, a co nas to obchodzi? Kobieta machnęła ręką. Widocznie Pelagiusz wyjaśnił mu, o co chodzi. Felix nie chciał mieszkać w wynajętym pokoju i pracować na swoje potrzeby. Jest przyzwyczajony do czegoś innego. Wziął więc moją Martynę tak, jak powinien. I to błogosławieństwo, że ślub w końcu się odbył. Za kilka tygodni, a może nawet szybciej, ucieczka Feliksa pójdzie w zapomnienie. Wszystko spiszą na karb emocji, a o mojej córce nie będą krążyły żadne nieprzyjemne plotki. Czego chcieć więcej? Podczas gdy Zygfryd, Oliwia, Pelagiusz, Alina i Roman cieszyli się ze ślubu swoich dzieci, Felix i Martyna nie byli już tak szczęśliwi. Po grzecznym pożegnaniu się z gośćmi poszli na górę i zamknęli się w sypialni. Dlaczego nasi ojcowie zgodzili się świętować wesele u ciebie? Zapytała zaskoczona Martyna. Ostatnio świętowaliśmy u mnie, a twój ojciec nawet nalegał, żeby odbyło się w domu panny młodej. A skąd ja mam wiedzieć? Felix pod koniec imprezy był tak zmęczony, że jedyne na co miał ochotę, to położyć głowę na poduszce i zasnąć. Krępowała go jednak obecność Martyny, która była dla niego zupełnie obcą osobą. Złaś już! Krzyknęła. Zatrzasnęłam drzwi, więc możemy być pewni, że do rana nikt nie będzie nam przeszkadzał. Jestem pewna, że do białego rana będą przesiadywać w gabinecie ojca, rozmawiając o tym, jak niedługo będą niańczyć wnuki. To się nigdy nie stanie, powiedział Felix, po czym położył się na brzegu łóżka i zasnął. Martyna długo nie mogła zasnąć. Pomyślała, że Felix wcale się jej nie brzydzi i nie miałaby nic przeciwko, gdyby mieli prawdziwą noc poślubną. Nie miała jednak odwagi obudzić go i powiedzieć mu o tym. Martyna była przyzwyczajona do dotrzymywania umów i za nic nie chciała zrujnować przyjaźni z Feliksem. Poza tym wiedziała na pewno, że on nie tylko jej nie lubił, ale wręcz jej nie lubił. W ogóle go nie pociągała i Martyna nie miała innego wyjścia, jak tylko się z tym pogodzić. Mieszkasz już cały miesiąc i ani razu ci się to nie zdarzyło? Zygfryda zapytała córkę. Kobieta była bardzo zdziwiona, że Martyna wciąż nie jest w ciąży. Czy to możliwe, że jesteś wadliwa? Pamiętaj, że najważniejsze są wnuki. Żaden mężczyzna nie chce cię bez dzieci. Najszczęśliwszy spadkobierca to ten poczęty w pierwszą noc poślubną, ale tobie i Feliksowi się to nie udało, a szkoda. Miałam taką nadzieję. Nie tylko Martyna musiała odpierać natrętne pytania, ale także Felix. Pelagiusz również zastanawiał się, dlaczego jego synowa wciąż nie doczekała się potomka. Żadnemu z nich nie przyszło nawet do głowy, że dzieci wzięły formalny ślub i nigdy nie były razem jako mąż i żona. Kolejny miesiąc po ślubie Pelagiusz zaczął czuć się zupełnie nieswojo. Z dnia na dzień czuł się coraz gorzej, a Alina, zaniepokojona stanem męża, niemal na kolanach błagała go, by w końcu udał się do lekarza.
Przestań zwlekać, Pelagiuszu! Wykrzyknęła, widząc, jak mąż z trudem porusza się z powodu silnego bólu brzucha i klatki piersiowej. Nic nie jadłeś przez cały dzień. Gotuję, ale to na nic. Wszystko jest kwaśne i nieświeże. Straciłeś na wadze, jesteś wychudzony, masz podkrążone oczy. Coś jest z tobą nie tak. Moja żona nauczy mnie, jak żyć. Pelagiusz machnął ręką. Nie mógł przyznać się Alinie, że nie może jeść, bo każdy posiłek po kilku godzinach kosztował go ogromny ból. Stan Zygfryda również pozostawiał wiele do życzenia. Martyna codziennie słuchała opowieści cioci Oliwii o tym, jak jej mama po raz kolejny zachorowała i ledwo trzymała się na nogach, nie mdlejąc. Powinniście pójść razem na badania, powiedział Roman, przed którym żona długo ukrywała swój stan. Wstydziła się przyznać mężowi, że źle się czuje, więc znosiła ten piekielny ból najlepiej jak potrafiła, udając, że wszystko jest w porządku. Nawet ja nie mogę już tego znieść. Śmiejesz się? Zapytał Pelagiusz. Sugerujesz, żebym poszedł na badanie z twoją żoną? A tak w ogóle, to po co jej o mnie mówiłeś? Jestem mężczyzną. Nie mogę wyglądać na słabego przed każdą kobietą. Ale z ciebie głupiec, Pelagiuszu, wykrzyknął Roman w duchu. Kiedy znajdziesz się na tamtym świecie, nie będzie miało znaczenia, kto jest silny, a kto słaby. Idź i zbadaj się, zanim będzie za późno. Diagnozy były rozczarowujące. Jak mogłeś sobie na to pozwolić? Lekarz był rozczarowany, gdy otrzymał wyniki badań Pelagiusza. Będziesz musiał przejść regularną terapię, ale od razu mówię, że nie ma pewności, że to poprawi twoją sytuację. Zwykle na tym etapie guz jest niestety nieoperacyjny. Trzeba więc mieć nadzieję i wierzyć w najlepsze. Alina nie mogła znaleźć sobie miejsca. Gdy wróciła do domu ze szpitala, gdzie towarzyszyła mężowi i Zygfrydowi, usiadła na kanapie w salonie i zalała się łzami. Mamo, co się stało? Zapytał podekscytowany Felix. Aż tak źle? Nie jest gorzej, synku, nie jest gorzej, odpowiedziała kobieta. Swoją drogą stan twojej matki, Martyny, nie jest lepszy. Zwróciła się do dziewczyny, która natychmiast wyszła z pokoju, gdy tylko usłyszała hałas w salonie. Tego wieczoru Felix po raz pierwszy w życiu uświadomił sobie, jak drogi był mu ojciec. Przez kilka godzin siedział w milczeniu w swojej sypialni. Martyna siedziała obok niego, cały czas trzymając go za rękę. Feliksie, nie rozpaczaj. Próbowała uspokoić młodzieńca. Może wszystko się ułoży. Wiesz, ilu ludzi na ziemi słyszało, że są śmiertelnie chorzy, a potem nagle im się polepsza. Trzeba wierzyć w najlepsze. Ja nie chcę wierzyć w nic. Felix machnął ręką. Nie wiesz, jak to się skończy? Cóż, przepraszam, muszę wyjść. Spóźnię się. Jak zwykle starą, dobrą tradycją, żeby nie obudzić matki i nie odpowiadać na głupie pytania, Felix wyszedł z domu przez okno. Jedyne, na co naprawdę miał ochotę tej nocy, to się upić. I jak się okazało, choroba ojca nie była jedynym powodem takiego pragnienia.
Gdy tylko wszedł do baru, w którym zwykle lubili spędzać czas z Luizą, zobaczył swoją dziewczynę przy tym samym stoliku z młodym mężczyzną. Nie, zdał sobie sprawę, że ostatnio coraz rzadziej się widywali. Felix był całkowicie pochłonięty interesami i sprawami rodzinnymi. Zły stan zdrowia ojca był dla niego zaskoczeniem. Wszystko rozumiał, ale takiej zdrady się nie spodziewał. Tak mnie kochasz, prawda? Zapytał, podchodząc do stołu. Felix chciał postawić kropkę nad i, żeby nie miał złudzeń. Felix, poczekaj, Luiza ryknęła. Wszystko ci się pomyliło. Zaraz ci to wytłumaczę. Co mi wytłumaczyć? Jak można umawiać się jednocześnie ze mną i z jakimś innym mężczyzną? Wykrzyknął Felix, który w tym momencie najmniej miał ochotę słuchać fałszywych wymówek. Po co w ogóle tu przyszłaś? Do rozmowy wtrąciła się fanka Luizy. Masz żonę, rodzinę, zostań w domu. Nie zapominaj o dzieciach. Zapomniałem cię zapytać. Felix warknął na niego. Po wymianie ciosów młodzi ludzie opuścili placówkę, a dotarłszy do domu, Felix wyskoczył przez okno. Opatrzywszy starannie siniaka Feliksa, Martyna nawet nie zapytała, co się stało. I w tym momencie młodzieniec po raz pierwszy poczuł, że jest mu przyjemnie w towarzystwie tej dziewczyny. Nie była natrętna, niewymagająca, otwarta i pozytywna, zawsze miała o czym porozmawiać. Codziennie razem z Martyną odwiedzali rodziców w szpitalu. Pewnego dnia Pelagiusz spojrzał synowi w oczy i powiedział: Wiesz, Felix, zrozumiałem, że zdrowie jest najważniejsze. Mam gdzieś te wszystkie pieniądze, znajomości, możliwości. Nie ma nic gorszego niż być przykutym do łóżka i leżeć jak warzywo, a każdy ruch sprawia potworny ból w ciele. Mężczyzna czuł się winny przed swoim synem i chciał go przeprosić, ale nie mógł znaleźć siły, by powiedzieć mu coś bardzo ważnego. Dopiero tydzień później, gdy wszystkie dokumenty były już przygotowane do transportu mężczyzny za granicę, gdzie miał przejść skomplikowaną operację, znalazł odpowiednie słowa, by wyrazić swój żal za to, że zmusił syna do małżeństwa. Feliksie, ty mi wybacz, stary głupcze, mruknął Pelagiusz. Całe życie trzymałem się tych niepotrzebnych zasad. Ale na co teraz te wszystkie słowa? Jeśli umrę, możesz rozwieść się z Martyną, która nie jest twoją faworytą, i poślubić kobietę, która ci się podoba. Tak będzie najlepiej. Po szczerej rozmowie z ojcem Felix wyszedł z pokoju zapłakany. Martyna podeszła do niego płacząc. Właśnie pożegnała się z matką, która lada dzień miała lecieć na operację do tej samej kliniki, co Pelagiusz, i również odbyli szczerą rozmowę.
Rodzice wrócili do domu zaledwie trzy miesiące później. Obie operacje przebiegły pomyślnie, a teraz Pelagiusz i Zygfryda musieli przejść przez okres rehabilitacji i rekonwalescencji. Kiedy zobaczyli, że Felix i Martyna spotkali się z nimi razem, byli bardzo zaskoczeni. Więc wy dwoje nie rozwiedliście się? Zapytał Pelagiusz. Mówiłem ci, synu. Tato, dobrze. Po pierwsze powiedziałeś, że mogę się rozwieść, jeśli umrzesz, reszty nie sprecyzowałeś. Felix uśmiechnął się. A ty na szczęście żyjesz. Po drugie, zdaliśmy sobie sprawę, że się kochamy. A po trzecie, miesiąc temu dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli dziecko. Nie mogę zostawić kobiety, która ma ze mną dziecko. To niemęskie. Zygfryda i Pelagiusz mocno przytulili dzieci. Osiem miesięcy później Martyna i Felix mieli syna Olafa.